Witam serdecznie. Moim rozmówcą jest prezydent Otwocka Zbigniew Szczepaniak.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Na jakim etapie jest rozbudowa wodno-kanalizacyjna i kiedy przewidywany jest termin jej realizacji?
Zakończenie naszego projektu wodno-kanalizacyjnego już nastąpiło w zeszłym roku. Na dzień dzisiejszy miasto jest skanalizowane i zwodociągowane w 98%, czyli wypełniamy już w tej chwili normy unijne, które będą u nas obowiązywały w 2015-2016 roku. To było największe przedsięwzięcie w dziejach Otwocka. Zrealizowaliśmy go w zakładanym czasie, wykorzystując wszystkie środki unijne, które były na to przeznaczone. Tu muszę zaznaczyć, że jesteśmy już po wielu kontrolach wykorzystywania środków unijnych, które przeszły pozytywnie. No, świadczy to o tym, że potrafimy korzystać ze środków, które zostały nam przeznaczone. Największą sprawą na dzień dzisiejszy, która nam została, to jest osiągnięcie efektu ekologicznego. Związane to jest oczywiście z podłączeniem jak największej ilości mieszkańców do naszej sieci wodno-kanalizacyjnej. Zaznaczę tu, że w budżecie na 2011 rok przewidzieliśmy kwotę, którą będziemy mogli dofinansowywać osobom nieposiadającym możliwości finansowych na podłączenie, właśnie budowę przyłączy już wodno-kanalizacyjnych.
Palącym problemem w Otwocku są dziury w drogach. Jaki jest plan ich naprawy?
Tak, to jest największa bolączka w chwili obecnej Otwocka, z tym, że należy sobie zdać sprawę, że Otwock jest miastem bardzo rozległym. Na naszym terenie jest ponad 200 km dróg. No, z przykrością należy stwierdzić, że większość z nich to są nasze drogi gruntowe, które kiedyś były wystarczające, natomiast dzisiaj na zwiększony ruch zarówno samochodowy, jak i pieszy, no już nie są tym standardem, który mógłby być. Na terenie Otwocka realizujemy to w różnoraki sposób. Część inwestycji wspieramy wspólnie z powiatem, inwestując na drogach powiatowych w obrębie miasta Otwocka. Te działania będziemy kontynuować, jak również będziemy dalej kontynuować modernizację i budowę naszych dróg lokalnych. Tu jeśli chodzi o zasadnicze sprawy, które są przewidziane na ten rok, to jest budowa ulicy Danuty, jak również przebicie do ulicy Kardynała Wyszyńskiego, ulicy Grunwaldzkiej, żeby już tereny rozwijające się na osiedlu Ługi mogły być stamtąd zasilane taborem ciężarowym. Jak również przewidujemy budowę ulicy Zygmunta Geislera, jak również drugi etap modernizacji dróg przy naszym bazarze. Te drogi będą wykonane łącznie z miejscami postojowymi. W dniach targowych jest tam bardzo duże zapotrzebowanie.
Kolejną wielką dziurą w centrum miasta jest inwestycja firmy Dorex. Jak obecnie wygląda ta sprawa?
Tak, to jest bolączka całego miasta od wielu lat. Ja może przypomnę, że jest to przedsięwzięcie typowo prywatne. W 2004 roku poprzedni prezydent sprzedał użytkowanie wieczyste firmie Dorex. Jednocześnie firma Dorex również nabyła użytkowanie wieczyste od Skarbu Państwa drugiej części działki. No jaki jest efekt tego? Widzimy na co dzień powstały tylko i wyłącznie garaże i nic więcej. Powiem to w ten sposób. Do grudnia 2010 roku niestety nie mogliśmy nic w tej sprawie zrobić, bo to był termin, w którym firma miała ukończyć wybudowanie galerii. Natomiast na dzień dzisiejszy zdecydowałem się złożyć wniosek o odebranie użytkowania wieczystego firmie Dorex i jestem przekonany, że tymi działaniami doprowadzimy do znalezienia inwestora, który będzie zainteresowany wybudowaniem galerii właśnie w tym centrum Otwocka. Tutaj też mogę tylko wspomnieć, że odbyło się pierwsza licytacja komornicza. No niestety nie było chętnych na przejęcie tego terenu.
Co jakiś czas powraca problem budowy basenu w Otwocku. Czy jest szansa na powstanie tej inwestycji?
Mamy tereny inwestycyjne, jeśli chodzi o budowę basenu i akwaparku, czy rzeczy tym podobnych. Szukamy inwestora i przy pomocy inwestora, przy zainwestowaniu środków na wybudowanie, takie przedsięwzięcie mogłoby się udać na naszym terenie.
Gdzie jest przewidywana taka inwestycja?
A chociażby nawet teren zieleni miejskiej, na którą mamy koncepcję, nie tylko na basen, ale również i na urządzenia towarzyszące. I taką koncepcję będziemy chcieli rozpropagować wśród inwestorów.
Przed wyborami wspominał Pan o zagospodarowaniu w bardziej rekreacyjny sposób skweru 7 Pułku Łączności i Parku Miejskiego. Jakie to są plany?
Mamy przygotowane koncepcje, aby z tych terenów zrobić tereny bardziej przyjazne dla mieszkańców, jak również składamy wnioski na rewitalizację tych terenów. No, tu jest rzecz bardzo istotna. Wnioski o dofinansowanie pomogą nam zrealizować to przedsięwzięcie w takim zakresie, jakbyśmy chcieli. Po prostu będzie to zrobione w formie bardziej przyjaznej, no i oczywiście upiększonej, aby przyjemniej się tam przebywało.
Od kilku lat budynek Jaracza stoi nieużywany. Czy jest szansa, żeby wrócił do świetności?
To znaczy budynek Jaracza stoi nie od kilku, tylko od kilkunastu lat i od kilkunastu lat jeszcze na dodatek jest wyłączony z eksploatacji. Na dzień dzisiejszy bez przeprowadzenia poważnych remontów nie jest to możliwe, bo to jest miejsce użytku publicznego. Złożyliśmy wniosek na rewitalizację, był on na liście rezerwowej przez 2 lata. Mazowiecka Jednostka Wdrażania Programów Unijnych obiecywała nam, że będzie możliwe dofinansowanie, natomiast na dzień dzisiejszy wiemy, że jest już to niemożliwe. Szukamy też sposobu rozwiązania tego tematu.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Moim rozmówcą był prezydent Otwocka Zbigniew Szczepaniak.